Najtrudniejszy mod do Friday Night Funkin'.
Friday Night Funkin'.
Tak, dokładnie, tam dzidek jest. Każdy pewnie myślał, że to jest Bob Run. Każdy myślał, że jest najtrudniejszym modem. Każdy myślał, że to jest Bob Run. Każdy myślał, że jest. Myślał, że to jest Bob Run. Elementy będą sobie. Zobaczcie, że to jest najtrudniejszy mod do Friday Night Funkin', który nawet ma dużo zwierz, które pozwalają, że to moda nie da się przejść, lecz to nie jest jeszcze. Ale pewnie każdy myśli, no Mr. Fox, wiadomo, że to Shaggy God Eater Cannon. Lecz to też nieprawda. Możecie sami zobaczyć, lecz uwierzcie mi, to nie jest prawda. To jest jeden mod, który pobija rekordy rekordów rekordów.
3, 2, 1, go!
Lecz to nie jest Shaggy. Ale jest nim, uwaga, Jebus. Sami zobaczcie, że Jebus to najtrudniejszy mod. Jebus. Musicie to zobaczyć. To jest taki trudny mod. Mod zabójczy, którego ćwiczę. Kontra Jebus jest najtrudniejszym modem. Sami zobaczcie. Już na historyjce mu spadł sami zobaczcie. To jest najtrudniejszy mod do Friday Night Funkin'. Dlatego nie jest trudniejszy do Friday Night Funkin'. Dobra, jeszcze jest najtrudniejszy mod. Ale myślę, chłopek tutaj daje radę. Chłopek tutaj daje radę jakoś. Jeszcze jest zabójcze, ale jakoś daje radę. Chłop. Tutaj radzi sobie. Tutaj sobie. Zostawcie piosenka jeszcze. Dlatego myślę, że Jebus to najtrudniejszy mod, to by było na tyle.